Gmina Police wybrała wariant sieci szkół w Policach, który będzie obowiązywał od nowego roku szkolnego. Nie wszystkim rodzicom propozycja się podoba. Do tego wszystkiego Związek Nauczycielstwa Polskiego szykuje się do strajku i referendum. Docelowo wszystkie polickie podstawówki mają stać się szkołami z oddziałami 1-8, ale na to potrzeba czasu. W najbliższych latach szóstoklasiści nie będą kontynuowali nauki w placówkach macierzystych. Siódmą i ósmą klasę, zgodnie z propozycją gminy, będą kontynuować w budynkach po obecnych gimnazjach. W budynkach, które przejdą do zasobów obecnych podstawówek.
Pierwsza rzecz. Włączenie gimnazjum numer 1 do SP numer 8. Utworzenie z tych dwóch szkół jednej dużej szkoły podstawowej z klasami 1-8. Druga zmiana. Włączenie gimnazjum numer 2 do SP numer 2 w Policach. Z tych dwóch szkół powstanie jedna podstawówka z klasami 1-8. Włączenie gimnazjum numer 3 do SP numer 1. Powstanie jedna szkoła podstawowa. W tej szkole zakładamy także, że będą oddziały sportowe. Przekształcenie SP numer 3 w Policach w szkołę ośmioklasową.
Jednak przekształcenie trójki w szkołę ośmioklasową nie uchroni szóstoklasistów przed zmianą budynku na czas dalszej nauki. Od nowego roku szkolnego całymi klasami zasiądą w ławkach obecnego gimnazjum nr 2. Przekształcenie szkół oznacza również zmianę dotychczasowych obwodów.
Będzie zmniejszony obwód dla SP numer 1. Zakładamy, że w obwód tej szkoły nie będą wchodziły ulice Mazurska, Nowopor, Słowiańska, Lubuska, Wielecka. Zakładamy, że te dzieci z tych ulic będą chodziły do szkoły powstałej na bazie gimnazjum numer 2, nowej SP numer 2.
Obwód dla szkoły podstawowej nr 3 także zostanie ograniczony. Nie będzie już obejmował mieszkańców budynków po byłych hotelach robotniczych przy ulicy Bankowej. Według nowych zasad rejonem dla tych uczniów będzie szkoła nr 8. Odłączeni od trójki zostaną też mieszkańcy budynków od ulicy Przybora do torów kolejowych. Ich właściwym miejscem będzie nowo powstała szkoła po obecnym gimnazjum nr 2.
Jeżeli chodzi o SP numer 8, zakładamy także zmniejszenie obwodu tejże szkoły o ulice, które znajdują się od ulicy Grzybowej w kierunku torów, a więc osiedle Mieszka, końcówka Piaskowej. Zakładamy, że właśnie ten fragment naszego miasta wejdzie w obwód nowo otworzonej szkoły podstawowej numer 2 w Policach.
Obwody nie będą obowiązywały wraz z nowym rokiem szkolnym. Uczniowie klas 1-5 we wrześniu pójdą do szkoły jak dotychczas. Ze skutkami reformy zmierzą się obecni szóstoklasiści. Chyba że pomoże Związek Nauczycielstwa Polskiego, który od samego początku nie zgadza się z tak radykalną reformą i planuje strajk.
W chwili obecnej trwają w szkołach, w 20 placówkach objętych działaniem naszego oddziału referenda strajkowe. Nauczyciele i pracownicy niepedagogiczni zdecydują, czy w tych referendach, czy chcą przystąpić do jednodniowego strajku.
I myślę, że wyniki tego referendum będziemy mieli już z ostatnim dniem lutego.
Strajk to nie wszystko. ZNP w najbliższych dniach będzie zbierało podpisy poparcia pod propozycją przeprowadzenia referendum w sprawie reformy.
Ja przypominam, że podpisanie takiej listy nie jest równoznaczne z tym, że popieramy czy negujemy istnienie gimnazjów, ale jest zgodą, wyrażeniem zgody i życzenia, żeby takie referendum się odbyło, żebyśmy mogli wypowiedzieć się, chcemy gimnazjów, czy nie chcemy gimnazjów.
Ogólnopolską akcję ZNP popierają niektóre samorządy, politycy i rodzice. Pod petycją może podpisać się każdy. Wyniki będą znane pod koniec marca. Temat reformy ogólnie budzi sporo emocji. Rozwiązania samorządu polickiego nie spełniają oczekiwań części rodziców, którzy cieszyli się ze zmian, wierząc, że ich dzieci będą uczyć się w jednym budynku przez 8 lat. Jednak przekształcenie szkół w tak krótkim czasie przy zachowaniu komfortu nauki nie jest łatwe. Warto wspomnieć, że za 2 lata, gdy gimnazja zostaną wygaszone, z systemu ubędzie 400 uczniów. Oznacza to ograniczenie etatów, co budzi w środowisku nauczycielskim spory niepokój.